Karaoke Summer Festival. Zostań gwiazdą piosenki.
Mili Państwo, możemy się w takim układzie już chyba tutaj przywitać z wami, tak mi się wydaje. Dajcie jakiś Karaoke Summer Festival. Mogę tylko powiedzieć, że to tak naprawdę jedyny w tej części świata festiwal, który zgromadził y, wokalistów, amatorów przez ostatnie dwa miesiące. Moi drodzy, sporo się działo. Mamy tutaj taką krótką matematykę. Sześć tygodni zmagań, dokładnie czternaście eliminacyjnych turniejów, jeden półfinał, który miał miejsce dokładnie tydzień temu na tejże scenie, dziesięć dodatkowych prób muzycznych. Blisko siedemdziesiąt osób biło się w dwóch najlepszych klubach, w których właśnie te eliminacje udało nam się przeprowadzić.
To jest do tańca kawałek, więc ruszaj się swym ciałem.
All is wanting more, keep you longing for black velvet and a little boy's smile. Black velvet with slow shadow style. On my own.
Śniłam dziś sen i przespałam wiosnę. Zbudziłam się i mam nowy plan. Teraz przede mną jest lato gorące.
Yeah, we singing I love rock and roll. So put it down in the jukebox, baby. I love rock and roll. So come on, do
Karaoke Summer Festival. Dobrnęliśmy do końca, mam nadzieję, końca szczęśliwego, na pewno szczęśliwego dla jednej osoby, która w tej naszej zabawie, w tym naszym fantastycznym, muzycznym plebiscycie zwyciężyła. Miejsce pierwsze. Ponad sześć tygodni, kilkanaście eliminacji, jeden półfinał, wiele godzin prób, świetna atmosfera, bo myśmy się naprawdę tutaj pokochali, ale miejsce może być tylko pierwsze. A w naszej zabawie zwycięża bezapelacyjnie Magdalena Paradziej! Wielkie brawa! I to jest taka dobra wróżba, Maciu, chodź do nas. Najpierw nagrody, prawdziwe, Maciu. Wygrałaś ten plebiscyt, mam nadzieję, że to będzie naprawdę taka kartka dla ciebie i dobry bilet na przyszłość. Moc. Pani wiceminister również gratuluję.
Za moment bilet do Brukseli od europoseł Róży z szesnastką Piaska. Będziemy trzymać kciuki i wierzymy, że Magda za rok pojawi się jako gość specjalny naszej zabawy. Dziękujemy Ci. Wielkie brawa!